Cześć, witaj serdecznie. Chciałbym nagrać swój komentarz odnośnie sytuacji, która jest teraz na złocie oraz na srebrze, ponieważ jest bardzo dynamiczny ruch, ogólnie ostatnio bardzo silny trend. No i co mamy po weekendzie? Na koniec roku mamy bardzo silne ruchy na tak zwanej sesji azjatyckiej, czyli srebro oraz złoto bardzo mocno spadło po otwarciu rynków. I pytanie teraz, czy to jest początek jakiegoś dużego spadku, czy wręcz przeciwnie, ten ruch spadkowy to jest tylko, to jest tylko taka pułapka pod sprzedających po to, żeby kontynuować docelowo trend. I teraz jak ja to widzę? Moim zdaniem trzeba kierować się zasadą, że trend trwa dłużej niż nam się wydaje. I na ten moment dla mnie poziomy, które tutaj mamy na złocie cztery tysiące czterysta czterdzieści dwa, czterdzieści trzy oraz ewentualnie tutaj poziomy cztery tysiące czterysta osiem to są poziomy na kontynuację tego trendu z punktu widzenia wyższych ram czasowych, czyli wykresu dziennego. Ten poziom tutaj czterysta osiem, on może być lekko, znaczy lekko, z punktu widzenia dziennego wykresu może być lekko wybity i możemy się oprzeć o ten szczyt, który tutaj mieliśmy wcześniej, czyli na poziomie cztery tysiące trzysta osiemdziesiąt. Tak? To są oczywiście duże różnice, natomiast z punktu widzenia dziennego, no to, to nie są duże różnice, tak? Natomiast intradayowo, zwłaszcza jeżeli gramy z dźwignią, są to bardzo duże różnice. I teraz tak, jak ja to widzę? Trzeba pamiętać, że tego typu instrumenty jak złoto oraz srebro największą swoją zmienność mają z reguły na tak zwanych sesjach azjatyckich oraz na sesjach amerykańskich. Czyli w momencie, gdy my śpimy, jest sesja azjatycka, czyli po pierwszej w nocy się zaczyna, oraz sesja azjatycka, amerykańska, przepraszam, zaczyna się w okolicach godzin tam powiedzmy piętnastej, piętnastej trzydzieści naszego czasu polskiego. I zakładamy, że do tego czasu będzie, że w tych godzinach będzie większa zmienność. I teraz intradayowo, po pierwsze dzisiaj na sesji, na końcówce Azji, tak, na początku Europy tutaj zjechaliśmy mocno w dół, utrzymaliśmy ten poziom, mamy mocne odbicie, natomiast póki co na razie mamy kolejne zbicia w dół i widać, że ten, mamy tak zwane testowanie tych poziomów. Póki utrzymamy tutaj wyższe ramy, wyższe, przepraszam, dołki, nie ramy czasowe, tylko wyższe dołki, dopóty zakładam, że jest większa szansa, że pójdziemy w górę. Teraz jeszcze na sesję, bo jest godzina jedenasta czterdzieści, jak to nagrywam, teraz na sesji europejskiej i na początku sesji amerykańskiej. Natomiast w okolicach godziny piętnastej, szesnastej trzeba uważać na duże ruchy. Tak nawet już po czternastej mogą się zacząć te większe ruchy właśnie związane z tym, że ten kapitał amerykański wchodzi na rynek. I wtedy z czego się spodziewał? Spodziewałbym się właśnie testowania ewentualnie tych poziomów na sesji amerykańskiej, zwłaszcza jeżeli wybronimy ten poziom, jeżeli nie wyjdziemy tutaj powyżej tego poziomu, jeżeli tą linię trendu tutaj będziemy trzymać, tak, to wtedy trzeba uważać na początku Ameryki na jeszcze jedno uderzenie i na wybicie tych poziomów. Nawet jeżeli mamy rosnąć, to to może być takie lekkie wybicie i, i właśnie, znaczy szybkie, dynamiczne, dynamiczne, takie szybkie wybicie, czyli wybicie i szybki powrót.
Natomiast jeżeli zaczniemy wybijać te poziomy, no to wtedy zdecydowanie zwiększy się prawdopodobieństwo, że to już jest koniec korekty, co zakładam, że jest bardzo prawdopodobne i wtedy tutaj będziemy ewentualnie konsolidować między tymi poziomami i docelowo tam do nowego roku czy, czy po nowym roku wybijemy szczyty i wtedy zakładam, że złoto nawet by mogło dojść w okolicach cztery tysiące siedemset. Jeżeli chodzi, czyli jak to podsumowując, jak gdyby sytuację na złocie. Uważam, że teraz, jeżeli coś robić, to grać na ewentualne wzrosty. Osobiście mam otwarte pozycje w momencie, gdy to nagrywam, natomiast no, w momencie, gdy to opublikuję, to może się to zmienić, tak? To jest tak dynamiczna sytuacja, że za chwileczkę mogę nie mieć tych pozycji. Natomiast tutaj e, chciałbym teraz zobaczyć właśnie wybicie tych szczytów. To będzie dla mnie kluczowy moment. Ja przed sesją amerykańską możliwe, że te poziomy, te, te, przepraszam, te pozycje będę zamykał gdzieś właśnie w tych okolicach. Czyli nie będę chciał czekać na ewentualne te ruchy spadkowe, tak? Oczywiście super, jakby poszła mi ta cena mocno w górę, ale jest to jakieś tam ryzyko, że właśnie ta, ta zawierucha na początku sesji amerykańskiej spowoduje, że, że tutaj jak gdyby moje zyski wtedy uciekną. Jeżeli chodzi o srebro, to takie kluczowe poziomy to jest właśnie ten teraz tutaj siedemdziesiąt cztery siedemdziesiąt. Gdyby ten poziom miał być wybity, to z punktu widzenia dziennego wykresu jeszcze ten stosunkowo szeroki przedział jeszcze jest jak gdyby ostatnim poziomem na utrzymanie dla mnie tego trendu, czyli siedemdziesiąt dwa trzydzieści, siedemdziesiąt trzydzieści. Jeżeli te poziomy tutaj, znaczy z punktu widzenia dziennego wykresu to nie jest szeroki przedział, no to ogólnie jest to dosyć duży przedział na rynek, jeżeli chodzi o srebro i, i tutaj granie z, z dźwignią. I jeżeli to utrzymamy, te poziomy z punktu widzenia dziennego wykresu, to jedziemy dalej w górę i wcale bym się nie zdziwił, jakbyśmy docelowo doszli tutaj na tą psychologiczną, na ten psychologiczny poziom stu do, dolarów, tak? Zwłaszcza jeżeli utrzymamy ten pierwszy poziom. Tak to wygląda z wykresu dziennego, natomiast jeżeli sobie przejdziemy na niższą ramę czasową, wykres godzinowy, czy nawet moglibyśmy się tutaj oprzeć o wykres piętnastominutowy czy pięciominutowy. Pięciominutowy w momencie, gdy zakładamy, że te poziomy teraz utrzymają. I teraz, jeżeli ma być ten scenariusz wzrostowy teraz na Europie, do końca Europy i na początku sesji amerykańskiej, to musimy utrzymać te dołki. Tak? Czyli te poziomy nie mogą zostać wybite. Tu widzimy, że cena przed chwileczką spróbowała wybić te poziomy, póki co je broni. Póki je broni, uważam, że jest, yy, że to wygląda na wzrosty, że warto grać na wzrosty. Jeżeli te poziomy zostaną wybite, to wtedy rośnie prawdopodobieństwo wyłamania tych poziomów i tutaj zjechania mocno w dół. Też mam tutaj otwarte pozycje długie na ten moment. I teraz tak, jeżeli cena mi tutaj właśnie zacznie wybijać te, te dołki, te, te wierzchołki, zwłaszcza te, to wtedy tutaj kluczowe dla mnie będzie to, co się wydarzy na tej linii trendu intradayowo właśnie i mniej więcej w tych okolicach tutaj siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt dziewięć. Czyli tu, gdzie wcześniej właśnie mieliśmy takie przesilenia intradayowe, dzisiaj właśnie na tej sesji azjatyckiej.
I to jest jak gdyby mój pod, po, docelowy target, znaczy docelowy, to jest mój tak jak gdyby target na tę pozycję. Jeżeli tutaj będzie to dalej wyglądało fajnie, to, to zostawiłbym to jak gdyby na wybicie szczytów i na dalsze ruchy wzrostowe, natomiast no, ryzyko, że, że zakręcą sesji amerykańskiej jest duże. No i na pewno, tak jak mówię, tutaj na sesji europejskiej muszą utrzymać te dołki teraz z punktu widzenia wzrostów. Jeżeli to pęknie, to nie ma sensu tego trzymać, bo wtedy dużo mocno rośnie prawdopodobieństwo zejścia ceny w dół. Także tak to wygląda intradayowo, tak to wygląda na wyższych ramach czasowych. Pamiętajmy o tym, że trend trwa dłużej niż nam się wydaje. Mimo że są tak dynamiczne ruchy spadkowe, to jeszcze jest, uważam, bardzo duże prawdopodobieństwo dla mnie, dla mnie większe, że ta cena pójdzie w górę, niż że, niż że zrobi ruch w dół. Tutaj i, i zacznie się jakiś tam większy ruch spadkowy. Tyle to, tak wygląda jak gdyby moje zdanie. Jeżeli ty masz inne, to proszę skomentuj, to napisz w, w sekcji komentarzy. Jeżeli ci się podobało to nagranie i chciałbyś w przyszłości otrzymywać więcej takich nagrań, to daj kciuka w górę. Pozdrawiam i do usłyszenia.